No dobra, u mnie już nie wchodzi, kurwa.
Zaraz powiem ci, bo ja tam pod korek tak lałem, że kurwa.
U mnie weszło jedenaście litrów.
Tak?
jedenaście litrów. jedenaście litrów na... Na ile? Eee, na sto... Kurde, ile? sto osiemdziesiąt kilometrów. Czyli masz... No, siódemkę wciągnął. No.
U mnie jeszcze leci. Leci, leci, kurwa, i dolecieć nie może, ty. A starczy. Ile? Kurwa, aż tyle zjarał?
Ile?
trzynaście pięćdziesiąt.
A, to raptem dwa, dwa i pół litra więcej. E, tu jakiś zjazd mamy, kurwa, źle zjechaliśmy chyba. Tak. Czekaj. Malbork, Gdańsk, Człuchów, a w lewo? A w lewo nie ma?
W prawo dawaj, nie tam.
Nie, no w lewo mieliśmy jechać.
W prawo i w lewo.
A, a, no jo, dobra.
Zabijacie?
Jo.
No ja prawo kręcę.
Ale tu, gdzie? Tutaj jest. Dobrze, z tej strony musimy wjechać.
A tu na górze rondo. <laughs>
Ale nie w tą stronę pojedziesz.
No Człuchówka, no.
Dobra, dobrze, jedziemy.
E.
Ale z tą...
No.
Z tą nawigacją to... Ja jak, ja jak robię, wiesz, mam iść pojeździć, no to wolę trochę dalej. Znaczy wiesz, taką małe, małe traski też możemy jeździć, ale to tam jedziesz po pracy, no.
Jak jedziesz, to masz tak. Jak stoisz motocyklem, to odpali nogi mały ból.
No, nie, no jak jest cały dzień wolny, masz niedzielę, to po prostu trzeba zrobić kilometrów, no. I tyle. A tutaj fajnie w ogóle już jak, jakby, powiem ci, tutaj już jest inny teren, inaczej to wygląda niż u nas. O, chyba tutaj mamy skręcić.
Tutaj idziesz, no.
Grodziszewo, no. Chyba ją.
Chodź.
Chyba tu, ta, tutaj, no, elegancko. Pięknie poprowadziłem. I teraz co? Teraz cały czas prosto. A tu będą piękne widoki.
Tak, na skręty nie patrz, jedź prosto.
<laughs> Zobacz. A, już wiem, którędy będziemy jechać. To już jechałem tędy kiedyś. Tu będzie zakład taki zajebisty. Jak dobrze pamiętam.
No tam, nie ty.
<laughs> Kto to tam się ściga? To ty mnie tu jedziesz? Aleś poszedł. <laughs> Uważaj, panie, bo nie dohamuję.
No i...
No. <laughs>
Zmieniłem na te mapy na
No okej. Ale ładnie tu, no, tu już super, widać, że inaczej. Tak, jak przejedziemy przez Kaszubki sobie, kawałek chociaż się liźnie, to jest trochę inaczej niż u nas. Ale wieje. Ale trasa rowerowa zajebista, ty, naprawdę, jaka długa w ogóle. Nie, to masz sto pięćdziesiąt było. Źle czytasz znaki, jedynka odpadła. A, no dobrze mówiłem, i tu jest ten, ten zakład jakiś, coś tam. To masz teraz taką typową turystykę, o.
No,
Teraz jak sobie jedziemy, widoczki pooglądać.
teraz to...
Ładnie, słoneczko świeci.
Tak, teraz taka turystyka, nie?
No. <laughs> Nie, no tyle to tam dla mnie. To jak jeździsz po Alpach, to nawet tak szybko się nie dojechać. No, ale widoki tam ładnie jednak, wiesz. Z góry widzisz wszystko, a tutaj krzasiory. Stop ci się świeci. O, już nie. <laughs> W lewo i na co? Godziszewie.
A my tam na trąbki wjazdy, nie?
No dobra, dawaj, w lewo i...
No w lewo, to było.
Schrzaniliśmy.
Czemu?
Tam gdzieś był zjazd, a to tam pewnie gdzie pytałeś, czy w lewo na Godziszewo?
Na Godziszewo, tak. No, no, no.
No.
A to krótko, to krótko jest. dwa kilometry dalej.
Dojedziemy też. A to jakoś bardziej pochmurnie, kurde. Możeś poszedł bombą. Ale później gdzieś skręcamy. A nie, nie skręcamy już.
O.
Wszędzie to budują, to powiem ci, będą drogi tutaj fajne. Nie?
No. To tak powoli.
Ja nawigację sprawdzam. W Sobowidzu zawsze są takie otwarcia sezonów duże. U, kościel, u kościelnego, no. Całe Pomorze tu zjeżdża. pięćset motorów. Pięknie.
Zamknięta.
Ale kościół ładny, zobacz.
No tak. Ale ja wiem, patrzyłeś na ten kościół,
Kaszubsko. <laughs> Nieprawda. Patrzyłem na kościół, kurwa, mówię przecież. No ładnie tu.
ale patrzyłem we dwóch, to lepiej się nawala, bo się nie nakłada nic, nie?
Ja wiem, nie, no dobrze się gada, ale to w trójkę dla mnie to tam fajnie, w trójkę wesoło, zawsze wesoło. Tak.
We dwójkę to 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 to
Tak. Takie traski to jo, to ja rozumiem. Ale to też ładnie jest, tak trochę inaczej niż u nas, tak mi się wydaje. U nas to jakby tak więcej lasów, nie ma takiej przestrzeni.
Eee, no niekoniecznie, wiesz? Może nie... No nie tyle, nie tyle co masz łomotanie w kasku, nie wiatr, tylko łomotanie takie. Jak duża szyba jest, taka trzy czwarte powiedzmy. Ni w pipę, ni w oko. O, Straszyn, no dobra, i teraz jest ze Straszyna. Zobacz, jaki ładny. O, tutaj to Kaszubsko, zobacz, o. Nie? Widoczek fajny.
A to normalnie e, na szóstkę i dzida, nie?
Przeskoczymy. Tam promem też fajnie się przetego byłoby przepłynąć, ale jak mamy tam nie dziś.
No to tylko na chwilę, na sześć będziemy mieli zaraz na siedem.
S sześć? To gdzie mam jechać?
Siebie.
A gdzie masz S sześć? A, S sześć, dobra, już wiem.
Na, na chwilę nie musisz, a później na Elbląg, nie?
No tak, tak. Już teraz wiem.
Gdynia Elbląg.
Strasznie. Całe szczęście, że zjeżdżamy, bo już mam dość tej siódemki. Tragedia. Ale jak trzeba, to trzeba. Po prostu się przeskakuje moment i jesteś, no. W ogóle to jakoś zimno. Zimniej, zimniejsze powietrze jest, wiesz. Ja nie wiem, skąd ty masz to osiemnaście, <laughs> kuźwa. O, ty, baterię mam słabą w tym.
To teraz tu w lewo. Pod górkę muszę przejechać.
No jo. Eee, baterię mi płacze, że mam słabą już w interkomie.
Też, też ładowarkę.
Nie, ale ten. Eee, będę musiał się podłączyć. Na postoju. Ale wiesz, to tak bardzo dziwne, że tak szybko się ten wymarnowała. Ciekawe czemu. Pewnie przez ten mesz mam włączony. No właśnie. Kurna, i wiedziesz, że na tej siódemce to zmarnowaliśmy paliwa?
A ile kurwa opony trzeba robić, no.
No. <laughs>
Cały czas po skosie jadę.
Ta. Kurna chata. <laughs>
Dwa razy
Typowa polska atrakcja, która jest piękna nad morzem, ale drogi dojazdowej nie ma, nie? Jest tak gówniana, że...
A ryba kurwa przymierzona do zakopanego.
<laughs> Jakby zrobili ładną drogę, to przecież ludzie by tu przyjeżdżali, wiesz, hołdry. Wystarczy, to, to, to problem gmin jest. No, no, to nie dbają, bo przecież to odcinki gminne są, nie?
Na ten, na szpękarię, nie?
Co, jedziemy najpierw zobaczyć te Mikaszewo całe, przejedziemy sobie?
No i
Eee, bo to już jesteśmy w tym, w tym głównym tym, jesteśmy w centrum.
tak, ale tam tylko na morzu jedziemy.
No to dojedziemy, zobaczymy tam na chwilę. I się zakręci z powrotem. Ubytki i wyboje. Takie znaki to tylko u nas. <laughs> Bum, bum. Co z tyłu nie ogarniasz tym audikiem, co za głupia pipa. O, imprezka. Koszuleczka. O, w ty, w tą stronę jakoś nie dmucha, co?
No.
Dużo cieplej.
Ale zobacz, jakie ładne, czyste niebo.
A jest tu, patrz, tu masz. No, no ty, faktyko, ty. Tam były chmury, nie?
No, zobacz, ja jestem po lewej.
A tutaj do samej plaży może by dojechał. Na plażę. Pewnie tak.
Chuj, zostajemy do jutra.
<laughs> Co ty, jutro poniedziałek, to u mnie to jest rozpierdziel w pracy.
No, ja też muszę się zebrać i o trzynastej maszynie, ja masz być w serwisie.
O właśnie. Możesz się od razu zostawić, ty. Autobusem wrócisz. <laughs>
Nie, na trzynastą mówi do naprawy. Ja dwa tygodnie temu ustawiłem.
A, no dobrze, dobrze.
Mówię, dalej, no, kurwa, nie?
A to Stegna najpierw Jantar. Ja miałem do Jantaru jechać. Gdzie Jantar jest? Jantar masz, o. Jantar Leśniczówka. O, ty, pa, jaki misiu jedzie. Huh. <laughs> Dyk, dyk, Majorka. O, jest Jantar i teraz czekaj. Gdzie tu się jechało? Nie, dalej. Nie, w Jantarze chyba w tym. Nic nie jedzie? Tutaj tam wąs... Ale patrz, ile budują tych. Stawiają.
Czyli hajs jest.
Pewnie, że jest, no. Łupią, łupią. No i szybka ewakuacja, słuchajcie, już jesteśmy nad morzem. Proszę bardzo, taki widoczek tam z tyłu za mną. Całkiem fajnie, ale ludzi dużo i spadamy, jedziemy gdzieś na gofry gdzie indziej. Nie będziemy tu jeść, bo nie ma jak się tu ruszyć w ogóle. Tutaj nie powinno nas być w tym miejscu. Podeptak, nie? A normalnie poza sezonem to bywało, że tutaj przyjeżdżaliśmy i było fajnie, ale teraz jest dużo ludzi po prostu. Jedziemy dalej.